Forma chyba u pana jest na poniedziałkowym treningu. Popisał się pan przepięknym wolejem.
No, tak, rzeczywiście. Dobre podanie, więc było dobrze, dobrze trafiłem i, i strzeliłem, ale to, to rzeczywiście wolałbym to przełożyć na, na, na mecz jakiś oficjalny, więc no liczę na to, że, że, że uda mi się.
Niemcy przyjeżdżają nieco osłabieni. Brakuje piłkarzy tych oczywiście, którzy zakończyli karierę reprezentacyjną, ale jest także parę kontuzji. To jest dla was jakiś malutki plusik?
Oj, e, chyba nie, chyba nie, bo Niemcy, Liga niemiecka jedna z mocniejszych na świecie. Te reprezentacje młodzieżowe plus pierwsza reprezentacja robi furorę i jakby dominuje Europę na, na dzień dzisiejszy, a nawet i świat, jeśli chodzi o pierwszą. Więc musimy wiedzieć o tym, że nie ma tamtych, są nowi. Nowi, świeżi, z młodzieńczą fantazją i, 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 i prawdopodobnie i lepsi będą od tych, co, co odeszli, więc na to nie liczymy. Liczymy bardziej na to, że, że to my zagramy ten dobry mecz i, i że uda się mistrzów świata pokonać.
Nie tak dawno nasi siatkarze zdobyli Mistrzostwo Świata. Zdobyli je, jak sami podkreślali, przede wszystkim dlatego, że byli drużyną. U was też tak jest? Czujecie się takim zgranym kolektywem? Nikt się nie obraża, że nie zagra albo zagra za krótko?
Nie, ja no, co prawda mam teraz mniejsze doświadczenie, jeśli chodzi o, o no, bo byłem tylko na jednym meczu wcześniejszym z Gibraltarem, ale, ale muszę przyznać, że mm, siedząc na ławce i obserwując to wszystko z boku, widać, że drużyna jest świadoma, po co przyjeżdża na reprezentację. Widać, że chłopaki, którzy siedzieli na ławce, a, a, a ja siedziałem, więc widziałem bardzo dobrze to, że, że są gotowi na to, żeby pomóc w każdym, w każdej chwili drużynie. Widać, że trener absolutnie zdaje sobie z tego sprawę, że ławka żyje tak, że, że w każdym momencie może, może na nas liczyć. Wygląda na to, że, że absolutnie ten team spirit taki jest tutaj i, i, i że będzie, tak jak trener na konferencji powiedział, że, że to właśnie jest najważniejsze w tym, żeby budować sukces.
A jak wygląda ta atmosfera w kadrze przed spotkaniem Niemca, z Niemcami? Nastawiacie się na to, żeby pokazać, że wy też potraficie pokonać Niemców, co się do tej pory nie udało? Czy może jednak myślicie gdzieś tam, że ten punkt w sumie nie byłby taki zły?
Generalnie zawodnik, który wychodzi na, na boisko, nie ma, nie ma czegoś takiego w głowie jak remis. No tylko o zwycięstwie myślisz. A teraz nam się nadarza sytuacja, że, że możemy grać i, i możemy wygrać z mistrzem świata, więc zróbmy to po prostu i, i uwierzmy w to, że jesteśmy w stanie to, to, to zrobić, bo ja absolutnie wierzę w to.
Czyli to, że to są mistrzowie świata, nie powoduje u was jakiegoś dodatkowego respektu czy też stresu?
Nie, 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 ale powiem od razu dlaczego nie, nie. Mamy Roberta Lewandowskiego, mamy Łukasza Piszczka, e, mamy świetnych bramkarzy. E, Grzesiek Krychowiak super gra w, w Sewilli. E, Chłopaki czy Rybus, czy Milik i tak bym mógł wymieniać, to są zawodnicy, którzy grają, grali w bardzo dobrych klubach. Dlaczego mamy się bać? I, i tyle. Więc to są moje argumenty, które mam nadzieję, że, że spowodują, że rzeczywiście uwierzymy w siebie i ich pokonamy.